No i tak jak wspominałem, tak trochę na przełamanie dla jednych i dla drugich. Rozpoczęli od mocnego uderzenia piłkarze Podbeskidzia i tutaj w ostatniej chwili Podbeskidzie do tego od 7 meczów bez wygranej na wyjeździe, 4 remisy i 3 przegrane spotkania, więc no tutaj na trudnym terenie w Nowym Sączu te punkty, a w zasadzie komplet punktów góralom z Bielska Białej. Kosakiewicz nie trafił czysto w piłkę za pierwszym razem, za drugim już dobre wybicie i okazja dla Sączersów na kontrę czwórką w ataku, świetne podanie Majsa Fall, jeszcze Senegalczyk, wycofana piłka, dobre podanie Nawodka i tutaj powstrzymany przez wracającego do obrony. Grał pracując w Rozwoju Katowice właśnie w Odrze Opole i w Wigrach Suwałki. Wigry utrzymał wówczas w Ekstraklasie. Teraz Merebaszwili! I tutaj zablokowane uderzenie Gruzina Podbeskidzia. Teraz raz jeszcze Merebaszwili i no było znowu bardzo blisko, tym razem no, w meczu z Miedzią te statystyki naprawdę niezłe Sandecji, natomiast no, trzeba przyznać, że w tym bezbramkowo zremisowanym spotkaniu w Legnicy pierwszoplanową postacią Sandecji był Pieczkiewicz, a teraz doskonała okazja po raz pierwszy w tym spotkaniu Zjawińskiego. Sandecję po raz 55. dzisiaj w oficjalnym spotkaniu. Długa piłka Osyra, kontrujące uderzenie głową. Stałe fragmenty gry to jest bardzo mocna broń piłkarzy Sandecji. Tymczasem Sowsić do Nawodki, Nawodka z dystansu. No i proszę, nieznacznie piłka minęła prawy słupek bramki strzeżonej przez Igonena. Minął Kosakiewicza, Merebaszwili, świetne podanie do Milasiusa w pole karne, Szufryn szczęśliwie, ale skutecznie uprzedził, jeszcze uderzał Osyra i Goku. Roman do boku, dobre podanie, świetne zagranie Matthews, ale nie wiem, czy tu nie był faulowany przez wracającego pod własną bramkę Kasprzaka i czy jeszcze wróci do tej decyzji arbiter, którą próbował po przechwycie piłki zainicjować Senegalczyk.
Meczu zostanie przedłużona o co najmniej jedną minutę.
Merebaszwili! Gol! Ależ kapitalnie! Fantastycznie uderzył z 20 metrów.
W 45. minucie spotkania drużyna gości obejmuje prowadzenie.
35-letni Gruzin bez szans, choć wyciągnął się jak długi w bramce gospodarzy Dawid Pieczkiewicz i Georgi Merebaszwili na początku doliczonego czasu gry pierwszej połowy.
Bramkę zdobywa gracz z numerem 20 Georgia Merebaszwili.
Chmiele, mocna piłka, piąstkuje piłkę i Gonen był przed bramką Fal, jeszcze Nawodka i piłka skozłowała przed dwunastokrotnym. 11 meczów w Ekstraklasie jako szkoleniowiec. No ładnie przedłużył lot piłki tutaj chyba Kobryń, natomiast nie udało się ostatecznie Sączersom zakończyć tej akcji. Wspominałem w przerwie dokonana przez trenera Smyłę. Biliński, Biliński, okazja, Biliński! No, pytanie, czy to Słaby, czy Pieczkiewicz? Zmiana wyników w Opolu. Podopieczni Tomasza Tułacza wyrównali, a tymczasem Merebaszwili kapitalnie broni uderzenie Gruzina Pieczkiewicz. Merebaszwili, zagranie na bliższy słupek, tutaj jeszcze starcie Szufryna i Mikołajewskiego. No, taki delikatny ruch Szufryna był. No, teraz pytanie, czy faktycznie Frelek Zjawiński potrafi uderzyć z dystansu i kapitalnie w odpowiedzi Sandecja. Zdecydowanie najlepsza okazja dla gospodarzy i tutaj świetnie błysnął Igonen. Brawa dla estońskiego bramkarza. Świetna, kapitalna interwencja. Strzał pod poprzeczkę, no trochę łatwiejsze uderzenie niż to z doliczonego czasu gry pierwszej połowy. Chmiel, on będzie wrzucał piłkę. 94. minuta. Chmiel na bliższy słupek, Szufryn i uprzedzony w ostatniej chwili Osyra.